Oto pierwsze wspomnienia o słudze Bożym ojcu Wenantym Katarzyńcu, które kilka lat po jego śmierci zebrał i napisał jego wychowanek z nowicjatu, ojciec Alfons Maria Kolbe, rodzony brat świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Poznaj wspomnienia nowicjuszy o swoim magistrze, poruszające historię z jego życia. Fragmenty korespondencji ze świętym Maksymilianem. Wypowiedzi osób znających ojca Wenantego. Jakim był wychowawcą, czym poruszał serca innych. Ułomki z życia ojca Wenantego Katarzyńca. Po ponad 90 latach znów dostępne. Zaprasza Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie. Ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Jak spoglądał na świecką wiedzę. Ojciec Wenanty doskonale rozumiał, jak wielką pomocą w wypełnianiu obowiązków kapłańskich jest rozumnie pojęta nauka. To też sam całe życie bardzo pilny był w zdobywaniu nauk i wychowanków swoich także do zdobywania obszernej, a głębokiej wiedzy nakłaniał i to im ułatwiał. Wspomniałem, jak zdumiewało nas, że co tylko w danej chwili było ojcu Wenantemu do lepszego spełnienia obowiązków potrzebne, on to zawsze już umiał. Taka wiedza jakby powszechna stawała się gorącym upragnieniem każdego, kto z jego wiedzy korzystał. Myśmy młodzi ogromnie się tym zachęcali. Co jeszcze nas ujmowało i zapalało, to to, że ojciec Wenanty okazywał, jak to bezpieczną jest wiedza, jeśli tylko ugruntuje się na podstawie zakonnej pokory. Wtedy zamiast postępowi duchowemu szkodę przynosić albo nadymać, ona uszlachetnia i podnosi. Trudno mi to swoimi słowami określić. Poszczególnych zdań na ten temat często przez ojca Wenantego wypowiadanych nie pamiętam. Niech ten notatnik ojca Wenantego choć cokolwiek światła na tę sprawę rzuci.
Mam w ręku jego wyciągi z literatury pięknej. Wszędzie miód, a nigdzie plew. Wynotuję coś dla przykładu. Na czele wypisków z Krasińskiego umieścił to zdanie z psalmów przyszłości. A najwyższy rozum cnota. Z nieboskiej komedii zacytował słowa: Za to, żeś nic nie kochał, nic nie czcił prócz siebie i myśli swoich, potępiony jesteś, potępiony na wieki. Z licznych listów pozostałych po Krasińskim, ten wyjątek pisany do Stanisława Koźmiana. Zwe zaś robakami te wszystkie stronnictwa, których zdaniem godziwymi lub niegodziwymi sposobami można zmartwychwstać. Stójcie, panowie. Godziwymi możemy i powinniśmy, niegodziwymi nie możemy, bo niegodziwymi nikt nie zmartwychwstał, ale każdy spuścił się do nicości. Zmartwychwstanie jest wynikiem moralnym ciągłego postępowania godziwymi sposobami. Tak jak dla osobnika, także i dla narodu. Gdy kto sobie obiecywał, że przez kradzież i zabójstwa i zbrodnie i kłamstwa osiągnie żywot wieczny, to byłby wariatem. Cóż powiedzieć o takich, którzy chcą przez zło dostąpić życia, to jest daru Bożego. Ojciec Wenanty w swoich notatkach literackich potrafił przy pomocy autorów świeckich, nawet pogańskich, rozprawiać o prawdach religijnych, katechizmowych. Tak doskonale tych autorów znał i tak umiejętnie z nich korzystał. Pod nagłówkiem Cel człowieka spotykam wyciągi z pism Horacego, Malczewskiego, no i Riedla. Posłuchajmy. Niecały umrę, Horacy. Też same zawsze troski wygnańca człowieka, któremu nawet w szczęściu jeszcze czegoś trzeba i tylko w ten czas błogo, gdy westchnie do nieba. Malczewski. Serce ku Tobie drży i Ciebie pragnie, jak ta strapiona rosy lilia wodna, co tygodniami grzęznąc w mętnym bagnie, twarz tęskną zwraca na zorze ogniste. Serce ku Tobie drży i Ciebie pragnie, Chryste, o Chryste. Riedel. Albowiem powiadając się być mądrymi, głupimi się stali. Z listu do Rzymian świętego Pawła.
Do wyższych rzeczy stworzony jestem, mawiał święty Stanisław Kostka. Na walkę, bracia, na walkę bez końca, wyście skazani w ciepłem świetle słońca. Zwierzętom igrać, lecz wam działać trzeba, a przez czyn ziemi przychylicie nieba. Krasiński. Podobnie jak cel człowieka omówił również modlitwę. Zaczął od popularnego Wszystkie nasze dzienne sprawy i to poezją pióra Karpińskiego zastosował do swojego tematu ten przepiękny dwuwiersz. A gdy będziemy zasypiali, niech cię nawet sen nasz chwali. I dalej, ten lud czci mnie wargami, a serce jego daleko jest ode mnie. I słów bez myśli nie przyjmują w niebie. Szekspir. Sercem skruszonym i upokorzonym, Boże, nie wzgardzisz. Z Psalmu drugiego. Panie, czym jestem przed Twoim obliczem? Prochem i niczym. Ale gdym Tobie moją nicość wyspowiadał, ja proch będę z Panem gadał. Ksiądz Piotr w Dziadach Mickiewicza. Albo prostota. Zaczerpnął tu myśli z napisów czytelni Uniwersytetu Lwowskiego, bo często tam bywał. Na dwóch skrzydłach unosi się człowiek ponad tę ziemię, na prostocie i prawdzie. I dodał do tego opowiadanie z pogańskiego historyka Heposa ze swoją wiele mówiącą uwagą. Epaminondas, bohater tebański w tylu bitwach zwycięzca, tak zasłużony względem swej ojczyzny. On sam pierwszy powstał przeciw wrogom i innych do obrony kraju pobudził. Mimo to wszystko nie szuka chwały, lecz żyjąc w ubóstwie, chodzi w łatanym płaszczu, który sam sobie nocami naprawia. To poganin, są słowa już ojca Wenantego, a jakimi winni być chrześcijanie? Tak pojęta nauka świecka nie mogła przynieść żadnej duchowej szkody. I sam święty Franciszek, choć się wiedzy światowej bardzo lękał, na pewno uczonego ojca Wenantego uściskałby radośnie i pobłogosławił. Błogosławił mu za życia doczesnego, a uściskał radośnie w niebie.